Burmistrz Chocianowa Tomasz Kulczyński oraz marszałek województwa dolnośląskiego Tymoteusz Myrda zapraszają na Dni Jagody 1 i 2 lipca. W ramach wydarzenia koncerty, zabawy, pikniki dla dzieci i dorosłych, dmuchańce, parada motocyklowa, gala kickboxingu, Armia Fight 4 oraz wydarzenie specjalne Klasyka z werwą, czyli koncert Filharmonii Sudeckiej. Chocianowski Park Piastowski 1 i 2 lipca. Zapraszamy.